Cześć kochani, Wasz Soul Voice to czwarta już część, w której opowiadam o cudownej mocy i energii różnego rodzaju kamieni, przepięknych kamieni, które mamy w biżuterii nie tylko, lub w różnych amuletach, czy też dekoracjach. Kamienie szlachetne naprawdę mają duże znaczenie w naszym życiu, z czego czasami sobie nie zdajemy sprawy. Kontynuując, kochani, chcę teraz powiedzieć o takim kamieniu, który nazywa się fosfosyderyt. Ten fosfosyderyt, taka dość ciężka nazwa, pomaga oczyścić wasz umysł natręctwa myśli, czyli wyrzuca z waszej głowy te wszystkie wasze natrętne myśli, które są wam zupełnie niepotrzebnie, a robią i stwarzają tylko bałagan w waszych głowach. W medytacji odgrywa, kochani, i pokazuje i powiedziałabym prowadzi w nowe rejony. Czakrę trzeciego oka komunikuje, kochani, z czakrą serca. Dzięki temu, podróżując w głąb siebie, doznasz większego spokoju, zaufania i miłości, jak będziesz mieć ten kamień przy sobie. Jest to bardzo wysoko wibrujący kamień. Wyjątkowo skutecznie współpracuje z wyciszonym i uważnym umysłem. Jest idealny dla ludzi rozwijających się i rozwijających przede wszystkim, kochani, swoją samoświadomość. Także bardzo serdecznie fosfosyderyt polecam wszystkim ludziom, którzy są na swojej drodze rozwoju. Teraz kilka słów o granacie. Granat jest to silny kamień aktywujący pasję do życia. Wspomaga on również pracę organów, przynosi zdrowie i radość. Pomaga przede wszystkim e, odrywać się od niezdrowych relacji, kochani, złych nałogów, dręczącej depresji, starych przyzwyczajeń, niedobrych zresztą, przy uczuciu beznadziejności czy też własnej bierności. Kamień ten, granat, wzmacnia odwagę naszą i przede wszystkim wytrzymałość. Kamień ten również, kochani, motywuje i popycha do działania. Kolejnym ciekawym kamieniem, o którym wspomnę jeszcze, jest hematyt. On bowiem pozytywnie działa na wszystko, co wiąże się w ogóle z krwią. Pobudza odnowę komórek, oczyszcza krew i poprawia generalnie cały krwioobieg. Jest kamieniem sił witalnych.
Ogrzewa organizm i oddaje mu, i wręcz nie oddaje, a chciałam powiedzieć dodaje mu energii. Czyli jest to hematyt, który jest cudownym kamieniem energetyzującym nasze ciało i dodającym nam życiowej energii. Kolejny kamień to howlit. Ten howlit w ogóle wspomaga pracę mózgu, co jest bardzo ważne dla osób z problemami z mózgiem, z głową i et cetera. Pomaga bowiem ten kamień przyswajać nową wiedzę i w lepszy sposób korzystać z intuicji. Uczy generalnie nas cierpliwości i wytrwałości z obserwacji po prostu życia naszego codziennego. Jest to kamień, ten howilit, też taka dziwna nazwa, dla uczących się i chcących nabywać nową wiedzę i umiejętności. Po prostu wspiera wszystkie inicjatywy związane z uczeniem się i wspomaga daną osobę w momencie, kiedy ta osoba uczy się jakiegoś danego tematu. Jadelit z kolei jest to święty kamień mistyków. Starożytne cywilizacje nosiły go jako talizmany. Przynosi on bowiem również dobrobyt. Używany w litoterapii również jako kamień przynoszący tak zwaną ulgę w bólach naszych organów wewnętrznych. Jest to kamień niezwykłej mocy, formujący długo się w skorupie ziemskiej. Pozyskał on bardzo jasną energię. Jest amuletem przeciwko czarom i zaklęciom. Czyli jeśli ktoś nam źle życzy, rzuca na nas jakieś uroki, czary, nie wiadomo co mam, no. Dowiadujemy się o tym, czujemy, że tak może być, musimy kupić jadeit i mieć koniecznie go przy sobą, wtedy on nas zabezpieczy przed jakimś tam dziwnym rzeczą związanym z zaklęciami, czarami, klątwami, et cetera. Z kolei jaspis, jaspis ma wiele odmian, kochani, ale wszystkie zachowują cechy ogólne jaspisu. Jest to generalnie kamień antystresowy i jednocześnie konfrontujący ze swoimi lękami. Pomaga bowiem jaspis się uspokoić, ale nawołuje do pracy nad samym sobą. Pomaga również postawić nowe granice, aby w życiu wszystko, co przez nas przechodzi, było w zgodzie z nami. Jaspis dalmatyński z kolei to kamień dobrobytu, silnej woli, dobrej i pozytywnej energii. Jego, kochani, wibracje wpływają na nas motywująco i motywują nas do pracy nad nowymi projektami. Dodają nam przede wszystkim siły te kamienie w tych momentach, kiedy jesteśmy osłabieni, gdzie brakuje nam pewności siebie i inspiracji.
Dobry jest dla ludzi ten kamień podejmujących nowe zawodowe wyzwania i chcących się realizować na przykład w nowych projektach. Więc pamiętajcie, że jaspis dalmatyński, w szczególności jeśli chodzi o nowe pro-, projekty, kreatywność, pomoc w pracy i w realizacji jakichś tam zadań. Cóż jeszcze? Na przykład jest taki kamień, który nazywa się karneol. Pobudza on apetyt na życie. Kamień ten reguluje pracę czakry sakralnej, ośrodka płodności, kreatywności i twórczości. Karneol budzi w nas energię seksualną, podnosi, kochani, libido, które ciągną nas do płci przeciwnej, ale również do tworzenia nowych projektów. Z kolei kamień księżycowy. Kamień księżycowy to kamień żeńskiej energii. Kamień ten pomaga utrzymać równowagę hormonalną i poznać lepiej swój cykl. Składa się bowiem i, i skłania raczej do bardziej akceptującej postawy bycia tu i teraz. Kamień zaleca się matkom oraz, kochani, przyszłym matkom. Sprzyja rozwojowi bowiem intuicji, która jest potrzebna wszystkim mamom, by dobrze wychowywać i pielęgnować swoje dzieci. Proste. Kamień słoneczny. Kamień słoneczny z kolei pomaga usunąć z umysłu nieprzyjemne myśli. Również y, jest to kamień, który sprawia, że podejmowanie dobrych decyzji oraz intuicja jest bardziej wyostrzona. Jest generalnie kamieniem, który pomaga iść drogą naszego serca i osiągnąć swoją harmonię w połączeniu z miłością i z naszym sercem. Jest to, ska-, jakby tu powiedzieć, skaleń awenturynowy i podobnie jak awenturyn przyciąga szczęście, czyli podbija intuicję, aby znaleźć się w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. O, tak bym spuentowała. Teraz kilka słów jeszcze o, kryszta- o kryształach górskich. Kryształy górskie powiedziałabym, że są najsilniejszymi kamieniami oczyszczającymi. Przenikają one bowiem i ponownie porządkują naszą energię wewnętrzną i wokół ciała. Jego oczyszczające energie działają również na pomieszczenia, w których znajduje się ten kamień. Kryształ górski oczywiście. Naturalizuje niekorzystne i szkodliwe promieniowanie jeszcze elektromagnetyczne.
Kryształy górskie również usuwają toksyny, działają negat-, usuwają negatywne myśli i kreują i nakierowują umysł na wyższe wibracje. W stanach z kolei medytacyjnych wzmacniają wizję i różnego rodzaju przekazy. Łączą się z energią Ziemi i jej rytmem, co jest bardzo ważne. Pomaga to w skupieniu, ogniskowaniu się na przykład na jakiś cel. Kamienie te, kryształy górskie, e, zawarte są w geometrii życia. Pomagają bowiem odnaleźć właściwą drogę wśród wielu ścieżek życiowych. Jest to potężny, powiedziałabym, kamień uzdrawiający, kryształ górski, uzdrowiciel numer jeden ze wszystkich kamieni. Nazwany jest w ogóle królem kamieni dzięki swojej wszechstronnej, potężnej, kochani, energii. Kryształ górski. Nie zapomnijcie o tym. I kupcie sobie jakiś kryształ górski, żeby był w waszym domu. Yy, powiem jeszcze szybciutko na temat kwarcu dymnego. Kwarc dymny, kochani, neutralizuje w ogóle pole elektromagnetyczne, które wytwarzają różnego rodzaju urzędzia, narzędzia, mówię, no urządzenia, narzędzia codziennego użytku. Dba przede wszystkim ten kamień o prawidłowe funkcjonowanie dolnej partii ciała, inaczej mówiąc ugruntowuje. Chroni przed wampirami energetycznymi, co jest bardzo ważne, więc zapamiętajcie, że kwarc dymny chroni przed wampirami energetycznymi i nie dopuszcza, żeby takie wampiry podłączały się do Was i czerpały z Was Waszą cudowną energię. Kwarc z kolei różowy. Kwarc różowy to kamień okrzyknięty kamieniem miłości. Podtrzymuje energię serca na wszystkie sposoby. Łagodzi bóle uczuciowe, leczy rany emocjonalne, przynosi również ulgę fizycznym bólom. Przyłożony do miejsca bólu łagodzi go. Pomaga bezwarunkowej miłości do innych, jak i do siebie, ale też po- pomaga w pokochaniu i zaakceptowaniu właśnie siebie samego, przynosząc dla siebie samego tak zwaną ulgę i wytchnienie, czy też ciepło. Z kolei kwarc turmalinowy jest wyjątkowo silnym kamieniem, który swoje działanie koncentruje na oczyszczaniu umysłu z paplaniny myśli. Przenika stare schematy i usuwa myślokształty i nadaje jasności. Pomaga w utrzymywaniu w ogóle równowagi energetycznej.
Z kolei kianit jest to kamień snów. Wpływa również na trzecie oko, pokazuje wielowymiarowość i wielowarstwowość. Bardzo rozjaśnia wizje senne, kochani, i pomaga w ich lepszym zrozumieniu. Pomaga również dostrzec e, prawdę życia, bardzo rozjaśnia spostrzeganie i widzenie w różnych sytuacjach, jeśli posiadasz taki kamień przy sobie. Podejmowanie decyzji staje się dużo łatwiejsze z tym kamieniem, takich racjonalnych. Kamień dla ludzi chcących poszerzyć swoją percepcję jest jakby numer jeden. Wspomnę jeszcze o takim kamieniu, który nazywa się labradoryt. Na jego powierzchni występują piękne, zjawiskowe, nazywane iryzacją, taką, powstaje takie zjawisko. Jest to takie migotanie światła. Nazywany jest również kamieniem zorzy polarnej. Od wieków używany jest jako amulet i rozwija percepcję i rozjaśnia umysł. Pozwala na głębszą, kochani, komunikację się ze samym sobą i silnie pobudza w ogóle naszą kreatywność ten kamień. Labradoryt w ogóle pomaga działać intuicyjnie i labradoryt najmocniej wpływa, kochani, na ludzi, którzy idą ścieżką rozwoju osobistego. Lapis lazuli. Lapis lazuli to kamień, który silnie wpływa na, na czakrę trzeciego oka. Jest to w ogóle bardzo stary kamień, który w starożytności był zastrzeżony jedynie dla faraonów. Jego wysoka energia sprzyja odwadze i zapewnia pomyślność. Nazywany jest również kamieniem nieba. Pomaga ten kamień dotrzeć, yy, dostrzec, powiedziałabym, ogrom wszechświata i jego funkcjonalności. No, niech będzie tak. Posiada kosmiczną ten kamień moc. Silnie wpływa, właśnie jak powiedziałam wcześniej, na czakry trzeciego oka i otwiera na pozazmysłowe spostrzeganie. Jest jak tak zwany przewodnik duchowy, który pomaga w drodze rozwoju osobistego. Lapis lazuli. Nie zapomnijcie o tym kamieniu. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam cieplutko, pa pa.